Siemanko, siemanko. Wracamy na YouTube'a, wracamy z vlogami, rozpoczynamy okres masowy, rozrost. Lecimy zaraz z pierwszym posiłeczkiem, już wam pokazuję, co to będzie, bo kurde, zaczyna się dziać. To znaczy, no nie zaczyna, ale no podnosimy kalorie powoli, także wiecie, o co chodzi. Wchodzimy konkretnie i zobaczymy, co to będzie na przyszły rok. Myślę, że przygotujemy już formę. No jak się uda, to będę zadowolony. Ja jestem gotowy, ładujemy ile się da, a później trzeba to dociąć. Oczywiście mój dzień to też jest morsowanie, także dzisiaj jest 392 dzień, gdzie morsuję. Lecę zaraz właśnie nad jeziorko z ojcem i oczywiście z mamą, bo mama nas nagrywa. No i dobra, lecimy z pierwszym posiłeczkiem. Oczywiście tu jest kawa, którą dopijam. Tutaj mamy serek wiejski wysokoproteinowy. A dzisiaj sobie tak zjadłem wyjątkowo, bo tak to rzadko to jem, takie rzeczy. Tutaj mamy tak, podstawa z rana. Nie wiem, jak to pokazać. O. Dwa tosty, dwa jajka. Chwila, chwila, chwila. O. Dwa tosty, dwa jajka i kapka keczupu, Kotlina, Roleskiego. Roleski to w ogóle najlepsze keczupy robi, nie? Dzisiaj mam ten pikantny, zajebiste. No kurde, lepszego keczupu nie jadłem. No jeszcze Kotlin. Czasami mam na Kotlina też ochotę, ale mówię, Roleski, kurde, o, dzwońcie do mnie. Dzwońcie do mnie z Roleskiego. No dobra, ja biorę się za jedzenie i lecimy zaraz nad to jeziorko. No i dobra, ja już po morsowanku. Jak widzicie, o, włosy rozwalone jak zwykle. Idę sobie robić przedtreningowy, kawkę sobie drugą zrobię i lecimy na trening z ojcem. No i dobra, lecimy z posiłeczkiem przedtreningowym. Jeszcze supli wam nie pokazałem. Mamy tutaj Reviflorę, Tutkę, GW, Naka. Tutaj jest ADEK, czyli ADEIK, witaminy. Jeszcze muszę dokupić witaminę D, bo skończyła mi się. No i omega tu oczywiście w tym od razu. A tutaj mamy tak, bajgielek jeden z pomidorkiem, 100 gram pomidora. Do tego mamy kurczaczka, 225 gram. Tutaj kapka tego roleskiego z kapką musztardy. Tym razem kawa, bez żadnych tutaj udziwnień, bez żadnego mleka, tylko zwykła czarna, z jakimś tam aromatem. Dałem do cappuccino chyba aromat, a tutaj są aromaty do właśnie tej owsianeczki. Tutaj jest 100 gram owsianych, kakao, cynamon i właśnie te aromaty, nie? Do smaku. Bananowy i taki Oreo właśnie i drop jeszcze czekoladowy.
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Anytime or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. No rival. Tell me now what you gonna do. We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell you this is my moment. Can't take mine 'cause I own it. Don't you know that I locked and unloaded? You're out of focus. Get ready for the fallout. Can't stop me now. I got no rival. I'ma find my way through the blood and pain, game of survival. Any time or place, watch 'em run away. I got no. I'll be standing on my own. Never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival. No rival. I got no, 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 no rival. No rival. No rival.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me.
No i dobra, ja już po treningu. Robiłem jeszcze cardio pół godzinki na rowerku. I co, lecę zaraz posiłek potreningowy i lecę jeszcze nabijać kroki oczywiście, bo kulturystyka to nie jest, że zjesz, to nie jest, że pójdziesz poćwiczysz, tylko to jest no, całe życie twoje. Cały lifestyle poświęcasz kulturystyce, dlatego nie tylko idziesz ćwiczyć, nie tylko idziesz zjeść, tylko wszystko jest pod jedno dyktando, tak jak trener ustali. Chyba że sam się prowadzisz, no to wtedy sobie sam ustalasz, ale ja mam jeszcze do wbicia kroczki na pewno dzisiaj. A na potreningowy 120 ryżu, kapka keczupu. A na potreningowy 120 ryżu, 260 kurczaka z airfryera, buraczki 100 gram, no i kapka keczupu, tutaj dosłownie 30 gram, niecałe. Dobra, uwaga, lecimy z czwartym posiłkiem. I tak, tu jest 80 gram kleiku, do tego jest serek na górze proteinowy Maluta, zwykły taki naturalny. Mamy 18 gram białka w nim i 0 tłuszczy. On jest takim źródłem nabiału jeszcze, którego mogę jeść, nic mi nie szkodzi, a zarazem mi pomaga, bo ma dużo tych probiotycznych takich zalet. No, probiotyk taki naturalny. Ja, gdy zmagałem się z problemami z jelitami i przywracałem je do normy, do stanu funkcjonowania i no, naprawiłem sobie sam te jelita. Jak to jeszcze mogę wam powiedzieć, jeżeli będziecie chcieli, napiszcie w komentarzach, ale jeżeli miałbym wam powiedzieć w skrócie, co jadłem, to był to ten serek właśnie ze źródeł białka, nie? Był to ten serek, było to mięso i jeżeli miałbym to wliczać, no to jeszcze był kefir. A tak to były tylko dwa źródła białka. Do tego jeszcze mamy tutaj kurczaczka w airfryerze zrobionego. Mamy tutaj go 170 gram, 150 gram warzyw, tym razem mam tutaj pomidorka i kotlina 60% mniej, 30 gram. Ja lecę jeść i widzimy się przy piątym posiłku. No i dobra, lecimy z ostatnim posiłeczkiem. Mamy tutaj 60 gram kleiku, polewa z WPI 50 gram i do tego leci jeszcze bajgiel.
Jeden bajgiel, jedno jajko, 50 gram chudej szynki takiej z piersi i tutaj jeszcze plaster sera proteinowego, 50 gram warzywa. Tutaj mam pomidorka tak samo. Jem sobie ten ostatni posiłeczek, a jutro co? Jutro 100 gram węgli więcej. Lekkie podładowanie, nogi robimy z ojcem. Z rana tak samo morsowanko, tak jak i dzisiaj. I jeszcze wam jutro przygram. Będzie vlog z 2 dni w sumie. Zrobimy 2 dni. Bo jutro będę tak samo montować już. Także jeszcze dopóki nie będę montować, nie zmontuję, no to nagram wam jeszcze jutro. Także widzimy się za chwilkę, a dla mnie to będzie następny dzień.
Staje się po pierwsze automatyczne, a po drugie robimy no rzeczą, która będzie powodowało to, że ten nawyk wypracuje, staje się taka dla ciebie normalna. To jest jakby przyzwyczajenie. Tyle razy to robicie w ciągu dnia, że
No i tak jak widzieliście, pierwszy posiłeczek, 2 jajka, 2 tosty, 30 gram kotlina i 25 gram WPI tutaj. Najpierw na spokojnie, a jak wrócę, to sobie podładuję już większy posiłeczek. Zaraz sobie wstawię ryż już, żeby był gotowy. I zaraz się widzimy przy przedtreningowym, tylko lecę sobie jeszcze na morsowanko z ojcem, jak zwykle, jak codziennie. Nie będę wam już tutaj pokazywać. Możecie zobaczyć wszystko na TikToku. TikTok nazywa się Bandyckie Morsy, także zapraszam wszystkich. No i dobra, lecimy z posiłeczkiem przedtreningowym. Ja już jestem po morsowanku. Byliśmy w sklepie. Zobaczcie, co mi się tu udało zakupić. GBS, edycja limitowana. Smak pistacjowy. Także lecimy zaraz z testem tej oto pięknej kawki. No i przedtreningowy prezentuje się w następujący sposób. 140 gram ryżu, 150 gram buraczków, 230 indyczka i tutaj ta kawa z GBS-a, teścik. Już po pierwszym łyku mogę wam powiedzieć, że ogólnie smak pistacjowy do kawy nie bardzo pasuje, ale może być. Jak na kawę, może być. Tyle, że musiałem 5 słodzików dać zamiast 3. I taka jest jeszcze nie zasłodzona, dobrze. Myślałem, że będzie bardziej kremowo, ale jest tak pistacjowo, pistacjowo, więc jak lubicie pistacje mocno, takie same jeść pistacje, nie jakieś kremy, no to spoko. Ale dla mnie bez szału, takie 6 na 10 może. No i do tego posiłku jeszcze leci 15 gram masła orzechowego, to już wam nie będę pokazywać, tyle, że wam powiem. I lecimy na trening. Na nogi nie mam za dużo objętości w sumie. Mamy tam zaledwie 4 chyba ćwiczenia. Z łydkami no to 6.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no.
Once your kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. They say I'm dangerous, 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Znajduje się tutaj 100 gram makaronu, 250 indyka i passaty z pulpą pół na pół po 100 gram. A tutaj jest 50 gram kleiku, serek maluta, którego już jadłem dzień wcześniej, o którym wam mówiłem, dżemu 25 gram malinowego i piękna łyżeczka, oczywiście świąteczna. Dobra, muszę się wziąć za montaż tego filmu, ale teraz leci czwarty posiłeczek, także już wam pokazuję, co to jest. Mam ochotę w sumie na takiego lekkiego grzeszka. Także tutaj mamy tak, płateczki. Kurde, jak ja wam to pokażę. Zaufajcie mi na słowo, płateczki tu są z... Nie wiem, jaka to jest firma. No powiedzmy, że Nesquiki. Czekoladowe płatki po prostu, śniadaniowe z WPI i z mlekiem migdałowym. Jest tu ich 60 gram, to kapka tak naprawdę. Dwa tosty z serem proteinowym i z szynką tą chudą. I do tego 15 gram masła orzechowego. Taki na szybko posiłeczek, bo mi się trochę przedłużyły posiłki, a muszę za niecałe półtorej godzinki zjeść ostatni, żeby na noc nie iść z pełnym żołądkiem spać, bo gorzej się to po prostu czuję i cukier mi spada w nocy mocno. Także muszę mieć tą przerwę i nie chcę ładować też czegoś większego, także na szybko taki posiłeczek. Tak na co miałem ochotę po prostu, nie? W sumie zapraszam na Instagrama, tam jestem codziennie, obserwujcie, bo warto, codziennie wrzucam. Aktualizacje sylwetki też są, także zapraszam wszystkich.
I będziecie widzieć w sumie, co jem na co dzień. Bo tutaj to vlogi nie będą za często. Będę starać się jak najczęściej wrzucać. Ale tam jestem codziennie, także zapraszam wszystkich. No i ostatni posiłek. Mamy tutaj jednego bajgla. No i na zakończenie dnia 100 gram ryżu, 120 gram kurczaka. Tutaj mamy jeszcze polany ketchup kotlin 40 gram. I tutaj jeszcze bajgiel, dwa plastry sera proteinowego i jajeczko, 20 gram szyneczki. Tak to się prezentuje. Ostatni posiłek. Także ja jem, idę kłaść się spać. Jutro nietreningowy, także będę miał czas dokończyć montowanie tego vloga dla Was i postaram się już jutro Wam go wrzucić, czyli w czwartek. No dla Was to jest dzisiaj, kto oglądacie. <laughs> Zostawcie subskrypcję oczywiście, lajkacza i dzwońcie do mnie jak coś. Jeszcze zajrzyjcie na Instagrama oczywiście. Zostawcie followka. Siemano wszystkim, pozdrawiam. Do następnego.